Siemano, z tej strony Gogiel, witam was w odcinku z serii Overwatch. Już mam pobranego Overwatcha, możemy zaczynać go oglądać i oceniać. Jaka będzie mapa? Dust dwa. Zakładam, że to będzie mecz pomiędzy ruskim a ruskim. Znaczy no, to jest tak, Dust to jest zwalona mapa, moim zdaniem. Yy, I zakładam, że tutaj będą cztery. No bo Dusta nie da się grać. Dust, Dust to nie jest dobra mapa. Dust to nie jest w ogóle mapa do gry. Jak można grać Dusta? Jeśli gracie Dusta, przestańcie grać Dust, tylko Mirek. Mamy tutaj Suspekta ze scoutem i rewol- rewolwerem. jeden zero, czyli od początku gry będzie odpalony. Już, a nie, no dobra, to normalnie pod... normalnie podchodzi. No dobra, mogło się udać, tak? Mogło. Mogło siąść. Każdemu się zdarza. Pierwszy no-scope. Jak tam w ogóle jego staty? sto procent, a nie, czekaj, ee, suspect. sto procent headów, ale tylko jeden frag. Czyli nic nie zrobił w poprzedniej rundzie. Wszyscy jakoś tak walam bani. Tego chłopa to laguje. Ej, ale mi, mi, tylko mi... Jakby... <laughs> Jak ja mam to skomentować? No, chłopy tam dwóch chyba lata na fake lagu. Ten to ma jak na razie tylko aima. Może dostaje przez ścianę. A to normalnie chyba były strzały. Tutaj nie trafił. Udało mi się ugrać rundę. Ale też bez jakichś szałowych bań. Suspect idzie na longa. Dostał flasha. Autokampa. Ale nie wychyla, co dziwne w sumie, no bo normalnie, normalnie rangi tak wychylałem tutaj. I czemu on wali same no-scope'y? Co on sobie zrobił no-scope challenge? O, konfiguruje coś. Lekkie, nie dobra, nie, nie miał lagów jednak. Ale tam dwóch chłopa ma, miało lagi. Na, na, na midzie. Trigger? Ale, ale w sumie się... Teraz znowu konfiguruję. Chyba coś pisze na czacie, ale nie. Sam rewolwer. Czy kupi skauta? Nie kupił skauta. Gra dalej z samym rewolwerem. Ciekawe, się nigdy chyba nie widziałem. O, dobra, jednak kupił skauta. Ale same... Dobra, same. Trzy snajpy. Po C T. To nie jest dobry pomysł. To zostały same snajpy. Ale no skopy mu się dają idealnie. To musi być naprawdę fart. Mam wrażenie, że on teraz przestał, wyłączył cheaty na chwilę, bo zobaczył, jaki on jest dobry i stwierdził, że a, wreszcie to sobie zagram. He, hi, hi, hu, hu. Paka zaplantowana. On w ścianę wcelowany. Czeka. Dostał w ciało. No bo to był normalny strzał. Tutaj znowu coś konfiguruje albo pisze. Rozprawkę pisze na czacie pewnie. O...
Znaczy, pisałem w tym roku matury, nie mam pomysłu, nie mam pomysłu na tą, na żadną e, poprawkę. Co on kuźwa? Sam no-scope'y wali. Pewnie to później zmontuję i będzie. O, jaki jestem zajebisty, <laughs> same no-scope'y. To trochę jak ja, też, też tak naprawdę jestem odpalony, te wszystkie klipy są na odpale, mówię. Ale no. Nawet nie, nie, to było normalne w sumie. No po prostu wycze- wyczekiwał. On wie. On, nie no, to nie jest silver. W sensie chyba albo jest dzieciak, którego na TikToka, albo to jest jakaś wyższa ranga mimo wszystko. Dziwi mnie to, że cały czas gra tym scoutem, cały czas wali na skopy. To część no-scope'ów takich naprawdę celnych trafia. Gdzie na B? Podał info, że jest B. Słyszał. Nie strzelił. Poczekał, poczekał. No ta bania to trochę dziwna. Ta bania <laughs> też dziwna. Tutaj idealnie trafił. Nie wiem, nie, nie wiem co o tym mówić. To się jakby... Pierwszy raz widzę cheatera, który wali same no-scope'y. Problem z no-scope'ami jest taki, że jak chłop wali same no-scope'y, to no trudno powiedzieć często, czy mu leci idealnie celownik. Ale on, nie wiem, on cały czas pisze, on cały czas siedzi A F K. Ja mimo wszystko wlepię mu aima. Dobra, a propos, a propos tego, że wyższa ranga jednak... On ogląda TikToka. Bo wyższe rangi nie chodzą, nie, nie kucają, nie chodzą jak strzelają. No właśnie. I ma triggera. Bo ten celownik naprawdę dziwnie przeskakuje na łeb. Znaczy na, na przeciwnika. Może nawet nie tyle co na łeb, co po prostu na przeciwnika. Moim zdaniem ma, ma, nie ma, nie ma. Ale to moje zdanie. Przynajmniej dla mnie te, te heady były strasznie dziwne. Dobra. To ja w takim razie tutaj zatrzymuję i widzimy się... A, nawet nie musiałem zatrzymać. Właśnie to jest śmieszne, że czasami strasznie szybko te Overwatche wyskakują, a czasami trzeba, nie wiem, zagrać sobie jednego z deathmatcha, trzeba wyjść z gry, wejść. I to jest, to jest ciekawe dosyć, jak to działa. Moim zdaniem nie powinno być tych przerw pomiędzy Overwatchami, jeżeli jest to zrobione specjalnie, ponieważ W sposób, jakby oglądając Overwatcha, ja przyczyniam się do pomocy Valve'owi, właściwie w wykonaniu za niego, za niego połowy roboty. E, więc i to też, bądźmy szczerzy, no mało kto, kto ma możliwość na Overwatcha, robi to Overwatcha, no bo nikomu się nie chce. Mirek, Mirek, mapa dobra, e, lanowy, <laughs> lanowy smoke na okno. Chyba to było na okno. Będę, że tak, tak się rzucało na okno smoka. Ale już widać wyższa ranga, bo chłopak, chłopaczek ogarnia. Trzy, czwarta runda, jeden dwa. Zobaczmy staty. Suspect pięć, sześćdziesiąt procent headów. Na pięć fragów to jest trzy fragi w łeb. To nie jest dużo. To jest stosunkowo, no to jest takie normalne, no. Szczególnie, że no, bądźmy szczerzy, w pistoletówce no to też Benia siada często, z kałaszka też raczej się celuje w łeb. Na razie wygląda czysto. Tutaj flaszyk poleciał ładny. Kryje kuchnię. No, normalne jest to, że kryje kuchnię. Spada dziwne, że nikt nie patrzy y, tych apartów. Ale no... Usta- załóżmy, że... Widzicie ten, ten przeskok stamtąd, z tego podestu na łeb, na... na dżunglę? To było naprawdę dziwne. Dobrze, ale... Dobra, załóżmy, poleciał tak celownikiem. Ka- każdemu się to tak po prostu wziąć celownik. Ja każdy trochę patrzę, no bo... Smoke... Smoke ładny. Jestem ciekaw, czy jest bot, który wykonuje smoki. Czy da się tak zaprogramować coś w tym stylu? Bo te full auto to takie... No. Tutaj widział, że do lewej. Mógł sprawdzić. Mógł, ustalmy. Mógł sprawdzić. Tutaj skanuje. Skanowanie jest normalne z tego miejsca. Jak... Chociaż celownik mu dosyć ciekawie akurat na bańki przeskakuje. I dziwne jest, strasznie mnie dziwi to, że on daje takie, on, on naciska się jakby <coughs> normalnie, normalny człowiek robiłby full auto i ciągnął, pociągnąłby, a nie powolutkie tapy przy każdym możliwym strzale. Tak jakby chciało, żeby ten, ten aim lock mu cofnął na łeb. No dobra, no rotują. Yy, dwóch A, dwóch B, robią jeszcze zamieszanie tutaj. Biegną, dostaję szybkie info, że, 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 że powrót. Tutaj jeden tylko został na A i to bardzo dobrze został na A. Yy, on widział shorta, miał info, wiedzą, że mogą rotować z A. A ja tak... Takie w miarę możliwości normalne te banie.
Lekki aimlock może być. Moim zdaniem, bo ta, ta pierwsza, ten pierwszy frag był taki trochę dziwny strasznie. Plus, no tutaj, tutaj już ciągnął bardziej tutaj full auto, ale wcześniej to były takie tapy bardziej, jakby, jakby się obawiał, że full auto mu nie wyjdzie. A to idealnie rzucone. To podziwiam. Chciałem zobaczyć tylko, czy idealnie to mi siadło. No i to jest z connecta. Tutaj runda grana dla T T. Flash górą. Ten flash tak naprawdę mało co daje. Bo w tej chwili już są... Wszystko widzą przeciwnicy. Patrzy, patrzy. No, normalnie się patrzy. Tutaj usłyszał strzał z C T. To też mógł. A ta bania taka fartowna była trochę. Ale to jest całkiem trudny demp, bo mimo tego, że naprawdę chłop... Chłop ma w tej chwili e, suspect siedemdziesiąt procent headów. On wali tak naprawdę prawie same banie. W większości banie wali. I no tutaj być może nie zwróciłem uwagi, bo patrzyłem na tabelę, ale mam wrażenie, że tutaj lekki wallhack poleciał. To jest że cofa. No ale właśnie. On takiego czegoś nie trafia, a wcześniej wali niesamowite banie. Tego strasznie nie lubię. Nie wiem, jakoś tak patrzy, patrzy wszystko. Patrzy smoka. Co by mu ktoś wychylił. No, normalny skok, ale nieudany. Nie wiem, troszkę nie rozumiem, no dobra. Wszedł sobie do okna spokojnie, poczekał, poczekał, już smok zejdzie, bo najlepiej moim zdaniem właśnie poczekać. Bo wychodząc ze smoka, no to najpierw przeciwnik zobaczy, a później dopiero ty zobaczysz przeciwnika. Tu jest słyszy z kuchni. To normalne zabójstwo. Moim zdaniem w Overwatchach powinno być możliwość zobaczenia rangi. Bo to pomaga, bo jeżeli to, to byłyby silvery, to automatycznie mu wklejam za smurfing albo za, za cheaty. Ale jeżeli to są globale, no to to w takim razie może tak grać. I to nie jest problem.
To jest standardowy smoke. W sumie, w sumie bym go wykorzystał. Kiedyś go nawet uczyłem. Czy przeskan- nie przeskanował smoka. Ale ban jest strasznie dziwny trochę chyba. Tutaj chłop w ogóle na lagach lata sobie po lewej. Nie wiem, czy fake lagach, czy, czy po prostu ma lagi, ale... Pingu też chyba się... Nie, ping da się zobaczyć. A nie wiem, kto był. To normalny strzał. Yy, okno, sprawdził. Tak samo wychylił. Ale te, te nady strasznie takie... Nie wiem, jakby... Jak patrzę na jego grę, z jednej strony dobrze gra, a z drugiej gra fatalnie. To fart. Nie wiem, mi strasznie nie pasuje jego gra do jego... Co? Co? Moim zdaniem miał. Moim zdaniem miał. Czy miał wallhacka? Chyba nie. Nie wiem. Yy, to ciężko... Mógł mieć lekkiego. Yy... Griefing na pewno nie, no bo smurfing raczej nie, nie wchodzi w grę, bo no miał kilka takich strzałów, co rzeczywiście pod aima podchodziło. Od... Tu naj... jedyne, co bym chciał dać, to... to ten taki... To takie rzucanie smoków, ale załóżmy, że sam dał radę. Jeżeli mi właśnie zaraz wyskoczy, to sobie jeszcze nagram jednego, jeżeli nie, i chyba nie wyskoczy zaraz. Także ja bym chciał podziękować za oglądanie. Dzisiaj taki yy, krótszy odcinek. O, a jednak jest. A jednak ostatni Overwatch będzie oglądany. Ja się jeszcze ułożę lepiej na tym fotelu. Ale dziwny chłop. W sensie, z jednej strony po tych nade'ach on strasznie nie umiał rzucać nade'ów. Jakby nie umie rzucać nade'ów w tej grze. I to się jakby rozumiem, raz nie trafił nade'a, spoko. Ale on ty, tymi nade'ami to on ledwo trafiał. W sensie jakby on kilka, kilka tych nade'ów spieprzył. E, przez co no ustalmy, osoba, która tak strzela, musiałaby być, nie wiem, po Valorancie, w sensie musieć przejść jakiejś innej gry, strzelanki i być w niej zajebistym, naprawdę. I przejść do C S a, żeby strzelać... O Jezus Maria, Messenger, nie, zostaw mnie. E, musiałby Naprawdę dobrze strzelać, ale nie ogarniać jeszcze do końca tej gry. Bo no takie, takie, takie najdy, co on rzucał, to hit. Zresztą no, parę razy miał takie rakowe sytuacje, gdzie ledwo chłop przeciwnika trafiał czy nie trafiał, po czym wcześniej chłopa nie widział, od razu celownik przeskakiwał i od razu go zabijał. Więc ja, no moim zdaniem miał lekkiego aimlocka. Aczkolwiek to się przekonam za kilka dni. Jest to napisane gdzieś? Nie. Uh, after... A no za kilka dni się przekonam, czy, czy rzeczywiście miał haksy, czy nie. W ogóle spadłem, spadłem z rangi. Miałem kałacha w laurach, teraz mam kałacha. Moje mecze <laughs> wyglądają tak tutaj. Jakbym te dwa mecze wygrał, to tutaj byłby awans na kałacha w laurach pewnie. W ogóle po tym meczu spadłem, a tam miałem e, kratkę. E, a no tutaj otwieram, tutaj otwieram, tutaj jestem drugi, tutaj jestem drugi, tutaj słabszy mecz. <laughs> To jestem pierwszy, tutaj jestem trzeci. To w ogóle ciekawostka, ten mecz tych czterech panów to jest, nie powiem po kolei, bo nie pamiętam już, ale to jest plus minus Global, Supreme, Lem i orzełek w, orzełek zwykły. Nie wiem, czy Lem to jest orzełek, czy orzełek w laurach. No ale był orzełek w laurach i orzełek. Ja widzę Overwatch nie chce się trochę pobrać. Jak zwykle musi być wszystko przeciwko mnie. A jeszcze trzeba to... W sumie montować nie będę tego, bo akurat Overwatch na szczęście nie muszę montować dzięki, czem, dzięki temu, że mogę po prostu zatrzymać nagrywanie. Aczkolwiek e, fajnie, bo jakby się to szybko pobrało, bym sobie poszedł coś zjeść i odpaliłbym live'a, bo e, jak to nagrywam, to już udało mi się zdać sesję na szczęście. Prawdopodobnie udało mi się zdać sesję, dzięki czemu mam dużo czasu i mogę pozwolić sobie na przykład na codzienne live'y, czy na, częst-, na częstsze odcinki, bo dzisiaj odcinek, wczoraj był odcinek, dzisiaj wleciał, wczoraj chyba były dwa shorty, albo nie, sorry, przedwczoraj były dwa shorty, wczoraj wleciał odcinek z C S K, z Lamienia, dzisiaj wleciał short już jeden, jeszcze wleci ten odcinek, najprawdopodobniej chyba, że się spieprzy. Eee, i jeszcze live'a, live dzisiaj będzie, także oglądamy. Mirek? O! Mirek, dobra. Mirek to dosyć częsta mapa. Wszyscy ją, mam wrażenie, grają, wszyscy ją znają. Tutaj Suspect, yy, runda czwarta dla terror, counterterrorystów. Suspect aktualnie otwiera, sto procent headów. Mm, a jak wygląda to u przeciwników? No, u przeciwników osiemdziesiąt siedemdziesiąt to, to tak jak mówiłem. Na start przy pięciu fragach to nie jest aż tak skomplikowane, szczególnie na wyższych rangach.
Tutaj suspekt wleciał w molo. Tu jest duża szansa na to, że się odpali, ponieważ iż gdyż e, często jest tak, że przeciwnicy, jeżeli, jeżeli, e, jeżeli przeciwnicy wygrywają, to wtedy e, nasz suspekt będzie chciał się odpalić, bo no jak to tak, przegrać, spaść z rangi? Nie można. Czy, czy często przeciwnicy po prostu latają odpaleni, przez to yy, no wtedy się człowiek też odpala. No tu normalny strzał, normalny spray. Sprawdza wszystko. Tutaj też bardzo ładny spray. Ej, ale naprawdę bardzo ładny. Normalnie, moim zdaniem na razie normalnie gra. W sensie, to są, to są jedyne co, to jak na razie wlatuje griefing. W sensie griefing chodzi mi o to, że e, smurfowanie. Ale to jedyne, co mógłbym go jak tak naprawdę w tej chwili zgłosić. W ogóle mam się dwadzieścia siedem procent zużycia C P U. To chyba źle. Podchodzi tutaj do rampy. Tutaj flash, smoki wleciały już na side'a, na C T, na dżunglę. Na side'a wleciał. Ciekawe. Prawda, wszystko powolutku. Nikt nie patrzy drewna, bo spalili. To normalny strzał, moim zdaniem. Nie było w tym nic takiego ani aimowego, ani, aim, ani nic w tym stylu. O, znowu mi się włączył. No i to będzie chyba druga runda ugrana dla nich. Ale patrzy normalnie. Tutaj yy, dobrze patrzy plecy. Dobrze patrzy plecy. Na dobrej wysokości celownik ma. Yy, tak naprawdę już mogą, dziesięć sekund za chwilę, to już mogą uciekać, bo raczej, no jedna osoba, tylko ten chłop C T powinien jeszcze zostać, patrzeć na tą pakę, czy na pewno nie plantuje. To było trochę dziwne. Ja bym, szczerze mówiąc, ja bym nawet nie, nie patrzył, tak naprawdę. Chociaż wyrzucił pakę, podchodzi na rampę. Jest chłop na boksach, na standardzie i jest Secret Ninja. Są full, full mleko. Bardzo ładnie smoki, tylko brakuje mi tutaj smoka na dżunglę. Ba- bardzo ładna bania od strony przeciwników. To została informacja, że standard niestety zginął. Jest znowu A. Wywali pakę pewnie. Standard. <laughs> Słowem podniósł. Eee, wychyla. Nie, patrzy wszystko. Patrzy normalnie. Jak moim zdaniem normalnie. Coś, coś się zawiesił trochę na chwilkę.
Ale tu już ma info, że jest chłop yy, pod drewnem. Eclipse. Czy Eclipse? Czy on przeskacz? Nie, on kucnął, dobra. Jak nacisnąłem to, myślałem, że on jakoś tak celownikiem przeskoczył na chwilę. Tu normalne. To moim zdaniem to co najwyżej to jest Smurf. Vortex też. Vortex dobrze, też dobrze gra. To u enemy. Skinów chyba nie ma. Jest skin w postaci ciemnoskóry. Tutaj pozdrawiam Rudego. Mam nadzieję, że o co chodzi. Skinów nie ma. Pewnie nowe konto. No ale to normalnie gra. Jak na moje naprawdę, chłop, chłop normalnie gra. Nie robi nic takiego. Eee, niesamowicie, nie wiem, banie trzysta sześćdziesiąt. To ciekawe. Bo spodziewałem się, że odpalę sobie Overwatcha i trafię na chłopów, którzy będą nawalali banie cały czas. Eee, kręcili się, lagowali jak Sylara na live'ach. Eee, coś w tym stylu. Ale nie, ładnie wchodzą. Czy poprzedni, poprzedni to był ta, poprzedni się na pewno moim zdaniem ukrywał. Pierwszy to... No to był taki obvious moim zdaniem. Tutaj, tutaj, tu jaka trudno stwierdzić. Bo moim zdaniem on tylko smurfuje. Ewentualnie tam coś, lekkie wspomaganie może mieć, ale tak... Ale moim zdaniem to raczej, raczej smurfuje. Nie widziałem, że mu jakoś tak dziwnie celownik przeskakiwał, czy jakieś dziwne banie. Normalnie to banie strzela. Normalne, ładne spraye le lecą. Tu wziął sobie A W P-kę. Nie, nie wziął A W P-ki. Kolega mu zabrał. Tutaj nie wiem czemu... Nie wiem czemu tak stoi. W sensie on wystarczyłoby skoczyć, pójść do rogu kuchni i tam by, mając full życia, przeżył po prostu. Tak pisał haha noobs. Ale to też normalne jest, że to jest... Chłop rzuca tego smoka. Ciekawe na co to jest smoke w sumie. To wygląda trochę jak smoke na jakiś... Na jakąś dżunglę, coś w tym stylu. Bo ten smoke... Mogę mapę otworzyć? Nie za bardzo. Chyba nie mogę otworzyć mapy, dobra. Bo chłop rzucił stąd w plus minus w tym, tym kierunku. To mówię, dżungla jakaś, coś w tym stylu. Teraz dziwne jest to, że u nich, u nich trzech stoi A, jak już na A było cicho. Ładnie podchodzą, bardzo ładnie moim zdaniem podchodzą na, na to A, na to B. Po cichutku, pomalutku. Bez pośpiechu.
Ale czy sprawdził wszystko? No tutaj u tego pana to jedyne co to lekki wallhack. To się... Ja osobiście nie widziałem nigdy, żeby ktokolwiek stał w tym miejscu, a jeszcze bardziej, żeby ktokolwiek sprawdzał to miejsce. Eee, też trzeba przyznać, że jeżeli ja go zgłoszę za wallhacka, to on nie dostanie automatycznie bana, tylko przyjdzie następnego, następnej osoby, która też będzie mogła potwierdzić, czy miał rzeczywiście wallhacka, czy, czy, czy grał czysto. No to normalne było, patrzył, patrzył okno. Teraz idzie sobie na mi, na, o Jezu, mida, na rampę z A W P-ką, nie, nie z A W P-ką, z kałaszkiem, standardowo. Tutaj to nie wie, na co rzuci smoka, więc stwierdził, że nie rzuci. Podniósł A W P-kę. Czy be, co będzie robił z tej A W P? To jest bardzo dobre pytanie, bo to, tego jestem ciekaw. Bo to z kałaszka to spraye to, to normalne, ale z A W P-ki, jak mu będzie dziwnie przelatywał celownik, to trzeba przyznać, że przy kałaszku może robić full auto i kryć się lepiej, a przy A W P to będzie widać, że będzie czoło. No tutaj widział chłopa. Normalnie, że będzie patrzył C T. To było normalne. On tak naprawdę przesunął co najwyżej. Tutaj widział łepek. Teammate nawet go zabili. To też było normalne. To był... Takie, takie fliki to... To, to nie jest nic takiego niesamowitego. Tylko no mówię, tutaj jedyne co to smurfing. To też normalna bania. Czyli moim zdaniem nie było żadnego aim assistance, e, wallhacka, no też nie było. Other, nie, griefing. Jedyne co griefing to mówię, to jest ten e, smurfing, e, który moim zdaniem tutaj był, ponieważ no chłop, znaczy no ja, najgorsze to właśnie to, przy smurfingu nie jestem w stanie powiedzieć, czy to rzeczywiście był smurfing, czy nie, ponieważ nie widzę, jak to jest ranga. Przez to nie jestem tak naprawdę w stanie powiedzieć, czy, czy to były globale, i przeciwnicy byli tak słabi teammateci, czy, czy to były silvery i on po prostu wszystkich zabijał tak. Także to był ostatni Overwatch, wiem, że tutaj mam w, w następny możliwy, możliwe, że nagram po prostu od razu odcinek drugi. Ten już trwa dwadzieścia sześć minut, z czego pewnie dziesięć pierwszych minut będzie w większości obejrzane. Także ja dziękuję za oglądanie, żegnam się, siemanko.